Dzień dobry, witajcie w przestrzeni wizażu i stylizacji opartej na czystej naturalności. Tutaj możecie spokojnie poznać swoje atrybuty, które dostałyście już od natury. Bardzo często przywracam Was do ustawień fabrycznych po to, żebyście potem w czystości kolorystycznej dokładały kolejne klocki. Taki sposób podejścia do wizażu i stylizacji sprawia, że kobiecie jest lekko, bo czym bliżej natury, czym mniej kombinuje, tym mniej musi potem stosować zabiegów, które to utrzymają. Więc jeśli jak ja lubicie, żeby było lekko i łatwo, <laughs> to wtedy blisko natury będzie Wam naprawdę wygodnie. Jeśli lubicie bawić się kreatywnie swoimi włosami i wyglądem, od razu zarezerwujcie na to dużo więcej czasu, ale też róbcie to w czystości kolorystycznej. Zapraszam Was na szkolenia z tego zakresu. Zapraszam zarówno kobiety prywatne, jak i ludzi z branży, czyli wszystkich tych, którzy są odpowiedzialni za to, żeby dobrać czysto wszystko, co robią, do urody klientki, co naprawdę jest trudną sztuką. Czy to paznokcie, czy włosy, czy krawiectwo, czy, czy mm, makijaż permanentny. Wszystkie te kobiety, które pracują z innymi kobietami w zakresie ich urody, wiedzą, jak ciężko, jak trudno jest odczytać urodę klientki i dobrać do niej odpowiednio kolory oraz zestawienia tych kolorów. To jest moja specjalizacja. Nauczyła mnie tego branża zdjęciowa. W chwili, gdy pracowałam mm, w reklamie, na zdjęciach widać było każdy mój błąd. Także to była okrutna szkoła, <laughs> um, dlatego że to od razu zostawało utrwalone, więc ja przeżywałam każdą maleńką nawet wpadkę bardzo długo. Ale to mnie bardzo dobrze ustawiło, od czego trzeba zacząć, żeby tych wpadek nie było i żeby potem było łatwo kobiecie. I na zdjęciu też, w stylizacji. Jeśli chcecie tak dobrze zajmować się czyimś wyglądem, żeby być spokojne o to, co proponujecie klientowi, jeśli chcecie same ubierać się lekko, ale wyglądać w tym w porządku, fajnie, <laughs> to zapraszam Was serdecznie do kontaktu. Wraz Niedługo też zapraszam Was na nową stronę internetową, gdzie będziecie mogli, gdzie będziecie mogły zarówno kobiety, jak i specjaliści sprawdzić, czy jest dla Was tam coś, co dobrze wpłynie na Wasze kompetencje, a być może e, codzienność. Na koniec, e, nie chcę zostawać się z Wami w takiej biznesowej atmosferze. Lubię zawsze zmiękczyć e, to, co się dzieje tutaj e, w atelier, w ogóle w przestrzeni wizażu i stylizacji. Dlatego tak pomyślałam, że zwrócę się do kobiet. <laughs> Drogie kobiety, te, które chcecie podążać drogą naturalności i w niej odnaleźć piękną urodę i satysfakcję, spełnienie. Chciałabym Wam sprzedać takiego tipa, <laughs> tak go nazywam, taką sztuczkę swoją. Po tych prawie pięćdziesięciu latach obserwowania wniosków, prób, jeśli chodzi o gromadzenie tej urody, jakkolwiek by tego nie nazwał. Hmm. Otóż hmm, uroda kobiety według mnie po latach zamyka się w nawykach jednego dnia. Nie czekajcie miesiąc, nie czekajcie pół roku, e, dlatego że przy naturalności są zupełnie inne zasady niż wtedy, gdy korzystamy z pomocy naszej całej branży i jej zdobyczy. Naturalność ma takie swoje prawa, że ona niczego nam nie przepuści. Ani stylu życia, ani odżywiania, ani snu, ani umiejętności zarządzania swoją energią w ciągu doby, wydatkowania tej energii oraz pozyskiwania. To jest zupełnie inny styl życia, jeśli chcemy w naturalności e, funkcjonować po czterdziestce. Nasza skóra zmienia się po czterdziestce z roku na rok. I każda kobieta, która jest tak jak ja przed pięćdziesiątką, dobrze wie, jak wszystko od razu widać, jeśli chodzi o tą higienę życia, jeśli nie doładowujemy skóry od zewnątrz w żaden sposób. Medycyna estetyczna cudownie nas wspiera w tych trudnych chwilach, kiedy nie możemy o siebie zadbać. Ona zmobilizuje nasze komórki do tego, żeby produkowały odpowiednie substancje lub za nie dostarczy je nam. Medycyna estetyczna podciąga naszą skórę do góry, nasze rysy twarzy. Wtedy, gdy mięśnie są w niewłaściwym ułożeniu pozycji, kiedy nasze stawy twarzy są zniekształcone, więc mięśnie nie pracują właściwie. To wszystko bierze się z, ze stylu życia, z mindsetu. Wszędzie są plusy i minusy każdej e, części naszej branży urody i tej właśnie bardziej francuskiej, z której ja się wywodzę i którą pielęgnuję, jak i w tej hollywoodzkiej. Wszędzie są plusy i minusy. Trzeba e, przemyśleć, jakiego typu wysiłek chcemy wkładać i e, wydatki i czas, dlatego że uroda naturalna wymaga właśnie tego zdrowego stylu życia, zrównoważonego. Natomiast ta y, część dbania o siebie, gdzie wspomagacie się czymś, dopuszcza w waszym stylu życia różne rozchwiania, dlatego że medycyna to wszystko potrafi uratować. I z tego ona się wzięła właśnie, z tego ratowania przede wszystkim problemów. A teraz ludzie mm, często po prostu przez to, że mogą się tak zewnętrznie pięknie wspomóc, zapominają o zdrowym stylu życia. Ja to bardzo czas, często widzę. Um, Zazdroszczę tym dziewczynom, które są tak nieprawdopodobnie idealnie zrobione, a widzę, co kupują, widzę, co palą, widzę, co piją. To jest to, co mi lekarz powiedział po czterdziestce. Z zewnątrz milion dolców, ale od środka ruina. Więc dziewczyny, to wszystko ma swój kres. <laughs> Jeśli chcecie mm, w spokoju żyć, nie biegając od jednego zabiegu do drugiego, tylko korzystając z tego wszystkiego harmonijnie i z klasą, no to trzeba zadbać o styl życia, o to, jak wydatkujecie energię, o to, czy potraficie ją gromadzić i zdobywać. Także, tak kończąc, <laughs> przypominam, naturalna uroda kobiety zamyka się w nawykach jednego dnia. Zapraszam Was serdecznie do zaglądania na ten profil, bo tutaj właśnie tego typu atmosfera będzie. Co nie znaczy, że nie przychodzą tu kobiety, które mają wszystko zrobione. Od doczepionych włosów, rzęs, rzęs, podciągniętej twarzy, zrobionych ust. Bo tu nie chodzi o to, że to jest miejsce tylko dla takich osób. Nie, ja taka jestem, ja tak mam. Natomiast przyjaźnię się z klientkami i z wizażystkami, które mają inne upodobania estetyczne oraz styl życia. I to wszystko z czegoś też wynika. I one rozsądnie sobie to wszystko układają. Pozdrawiam jeszcze raz. Spokojnego dnia, cudownych chwil w przestrzeniach wyglądu i do zobaczenia. Cześć.
Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine.